Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Soldaten des Heeres. O niemieckiej odznace za rany Verwundetenabzeichen mówiliśmy już Państwu w odcinku 21 serii. Dziś jednak rozszerzymy to zagadnienie i opowiemy troszeczkę więcej. Odznaka za rany należy podobnie jak Żelazny Krzyż do kręgu odznaczeń, która swoje korzenie właściwie znajduje w latach przed II wojną światową w pruskiej historii wojskowości. Jej pomysłodawcą był niemiecki żołnierz Paul Kredlow. On sam został ranny na froncie zachodnim i będąc właśnie ranny wpadł na pomysł, żeby innych rannych żołnierzy w jakiś sposób udekorować, wyróżnić, żeby nie byli uznawani za nowicjuszy czy leserów przez żołnierzy, którzy nosili na swoich piersiach ordery za jakieś zasługi wojenne. I tak oto wysłał on swój projekt do dowództwa, by późnym latem 1917 roku otrzymać informację, że projekt się spodobał. Odznakę ustanowił cesarz Wilhelm II 3 marca 1918 roku. Zamysłem jej powstania było uhonorowanie żołnierzy, którzy podczas walk odnieśli ciężkie rany lub zostali okaleczeni. Jak powiedział, chcę w ramach specjalnego uznania dać odznakę rannym w służbie ojczyzny. Odznaka ma uhonorować tych, którzy wykrwawili się za ojczyznę lub którzy stracili zdrowie w strefie działań wojennych pod wpływem wroga. Na widok tej odznaki żołnierze darzyli odznaczonych dodatkowym szacunkiem. Ustanowiono 3 stopnie odznaki. W kolorze czarnym za jedną i dwie rany, w kolorze srebrnym za 3 i 4 rany oraz w kolorze złotym za 5 i więcej ran. Odznaka jest owalnego kształtu, otoczona wieńcem z liści laurowych związanego u podstawie wstążką. Ma groszkowane tło, miecze o wąskich ostrzach skrzyżowane w tle oraz hełm M16 na środku. Wykonana była metodą tłoczenia w postaci pełnej i ażurowej z mosiądzu, srebra, alpaki lub blachy stalowej. Dodatkowo postanowiono ustanowić wersję dla cesarskiej marynarki wojennej 24 czerwca 1918 roku. Różnica była taka, iż w miejsce hełmu pojawiła się kotwica. Stopnie pozostały te same, lecz był jeden oczywisty warunek. Rany uprawniające do noszenia odznaki należało ponieść w walkach na morzu.
Często też można się spotkać z wersją odznaki, nazwijmy to z wyciętym tłem, gdzie hełm ze skrzyżowanymi mieczami jest umocowany na samym wieńcu liści laurowych. Jest to wersja odznaki za rany dla wojsk stacjonujących w niemieckich koloniach, czyli Verwundetenabzeichen für die Armee und Kolonialtruppen 1918. Natomiast można się też spotkać z informacją, że takie późniejsze wersje były zakupionymi przez odznaczonych prywatnie. Zapewne wiązało się to z tym, iż dużo egzemplarzy zostało w magazynach producentów. Jednakże z powodu późnego terminu ustanowienia odznaki, no nie wszyscy żołnierze, którzy byli uprawnieni do jej otrzymania, takie odznaczenie faktycznie zdążyli dostać. Powojenny chaos panujący w Niemczech, upadek cesarza, rewolucje i kryzys gospodarczy spowodowały, że sprawa ta na troszeczkę ucichła, ale nadal było możliwe zgłaszanie kandydatur do otrzymania takiej odznaki. Naturalnie warunkiem było przedstawienie przebiegu służby i udokumentowanie faktu bycia rannym, np. poprzez złożenie zaświadczenia od lekarza ze szpitala wojskowego. A było tak do roku 1933. Temat odżył po dojściu do władzy narodowych socjalistów, lecz tak naprawdę powtórzono procedury. 30 stycznia 1936 Ministerstwo Spraw Wewnętrznych wydało rozporządzenie, w którym stało, iż każdy żołnierz uprawniony do noszenia odznaki, a której nie dostał, może ją otrzymać. Każdego weryfikowano pod kątem dokumentacji medycznej i zasadności nadania odznaczenia, a następnie wydawano wszelkie dokumenty uprawniające do noszenia odznaki publicznie. Po Anschlussie Austrii i Układzie Monachijskim, gdy III Rzesza zajęła część Czechosłowacji, wspomniane Ministerstwo Spraw Wewnętrznych oświadczyło, że dawni żołnierze służący w armii austro-węgierskiej, a ranni w walce, również mają prawo do otrzymania odznaki. Proceder jej wręczania takim weteranom zakończono w 1941 roku. Jako ciekawostkę możemy jeszcze dodać, że sam Adolf Hitler również był taką odznaką odznaczony. Podczas walk nad Sommą w 1916 roku został ranny w udo i 2 miesiące spędził w szpitalu. Odznakę otrzymał 18 maja 1918 roku, a w październiku został ponownie ranny w wyniku brytyjskiego ataku gazowego i tymczasowo oślepł. Podczas pobytu w szpitalu w Pasewalk na Pomorzu zastał go koniec wojny. 22 maja 1939 Hitler wznowił nadawanie tej odznaki, a była ona przyznawana ochotnikom Niemcom, którzy brali udział w hiszpańskiej wojnie domowej, walcząc w szeregach Legionu Kondor po stronie generała Franco przeciwko oddziałom republikanów i podczas tego konfliktu oczywiście musieli odnieść rany.
W rozporządzeniu, które ustanawiało nadawanie takiej odznaki, uzasadniono, że została ona nadana jako odznaka uznania dla niemieckich ochotników, którzy odnieśli rany w walce z bolszewizmem podczas hiszpańskiej wojny wyzwoleńczej 1936-1939. Jeśli chodzi o wygląd odznaki, to była ona identyczna jak ta z czasów Wielkiej Wojny, z tą różnicą, że na środku hełmu widocznego na środku odznaki wybito swastykę. Spowodowane było to posiadaniem w zapasie jeszcze wielu sztuk starego wzoru odznaki. W literaturze dotyczącej niemieckich odznaczeń możemy spotkać też nazwę odznaka wzoru hiszpańskiego lub po prostu hiszpańska odznaka za rany. Łącznie dla ochotników nadano 182 odznaki czarne i jedną srebrną. Złotej odznaki nie przyznano, podobnie jak nie odznaczono nikogo pośmiertnie. Jeśli chodzi z kolei o odniesione rany w następnym konflikcie, jakim była już II wojna światowa, to jeśli żołnierz odznaczony Verwundetenabzeichen wzoru hiszpańskiego ponownie został ranny, w takim wypadku dostawał odznakę o stopień wyższą. 1 września 1939 roku, w dniu rozpoczęcia działań wojennych, Adolf Hitler podpisał rozporządzenie o wprowadzeniu Verwundetenabzeichen dla oficerów i żołnierzy, którzy w wyniku działań bojowych zostali ranni. Ustanowiona została odznaka za rany jako pamiątka dla tych, którzy odnieśli rany lub okaleczenia w walce za ojczyznę z wrogiem. Artykuł 1. Odznaka za rany nadawana jest w trzech stopniach. Czarna – dwukrotne zranienie. Srebrna – trzykrotne i czterokrotne zranienie. Złota – powyżej czterokrotnego zranienia lub ciężkiego okaleczenia. Wcześniejsze zranienia, za które nadano już odznakę za rany, w przypadku kolejnego zranienia podlegają sumowaniu celem nadania odznaki za rany wyższego stopnia. Artykuł 2. Odznaka za rany ma taką samą szatę graficzną jak odznaka z okresu wojny światowej 1914-1918, uzupełnioną przez swastykę, która jest umieszczona na środku stalowego hełmu. Artykuł 3. Odznaka za rany jest noszona po lewej stronie piersi. Artykuł 4. Szef Oberkommando der Wehrmacht opracuje rozkaz wykonawczy wraz z ministrem stanu i szefem kancelarii prezydialnej wodza i kanclerza Rzeszy. Na podstawie rozporządzenia szef Oberkommando der Wehrmacht wydał rozkaz wykonawczy dotyczący odznaki, ale nie będziemy go odczytywać, a jedynie wyświetlimy na ekranie przetłumaczoną treść.
Podsumowując, w skrócie odznaka nadal posiadała podział na trzy klasy: czarną, srebrną i złotą i była noszona na lewej kieszeni munduru poniżej pozostałych odznaczeń. Nie było jednak już osobnego wzoru przeznaczonego dla Kriegsmarine, ani też nie było osobnego wzoru dla Luftwaffe. Co ciekawe, odznaczenie mogli otrzymać wszyscy członkowie sił zbrojnych, czy nawet policjanci, a od 1943 roku nawet cywile. Oczywiście chodzi tutaj o rannych cywilów w wyniku alianckich bombardowań na niemieckie miasta i fabryki zbrojeniowe. Cywile, którzy w wyniku tych nalotów zginęli, byli pośmiertnie odznaczani złotą odznaką za rany, którą z kolei przekazywano najbliższej rodzinie. Dodatkowo od 24 września 1944 roku odznakę przyznawano także żołnierzom innych narodowości z sojuszniczych armii III Rzeszy. Prawo do nadawania odznaki miał przełożony służbowy od stanowiska dowódcy batalionu i oczywiście wyżej oraz jego odpowiednik ze służby medycznej, np. ordynator szpitala polowego. Później uprawnienie to otrzymali również dowódcy okręgów obrony cywilnej. Wraz z biegiem czasu, gdy wojna wchodziła na różne etapy rozwoju, potrzebne były dodatki i uzupełnienia do przepisów w sprawie nadawania odznaki. I istotnie zmiany w rozkazie wykonawczym do jej przyznania wprowadzono, ale spokojnie nie będziemy Państwa zanudzać przepisami. Odpowiedzmy sobie raczej na pytanie, czy coś zmieniło się w kwestii wyglądu odznaki. Wiemy już bowiem, jakie były dwa dotychczasowe wzory. Ta z Wielkiej Wojny oraz ta przeznaczona dla ochotników walczących w szeregach Legionu Kondor. Jak jednak wyglądała ta właściwa na okres II wojny światowej? No, jak wspomniano, dużo egzemplarzy zostało z lat Wielkiej Wojny, na które po prostu wzięto i nabito swastykę, no i dalej stosowano. I tutaj wraz z odznaczonymi ochotnikami Legionu Kondor pojawia się pewien problem. Po pierwsze, projekt odznaki był identyczny jak tej wprowadzonej 22 maja 1939, co spowodowało tak wielkie oburzenie weteranów walk z Hiszpanii, że zdecydowano się na nowy projekt. Protesty były na tak wielką skalę rozdmuchane, że protestujących poparł sam Hermann Göring. I z jednej strony możemy zrozumieć odznaczonych w wojnie domowej żołnierzy, bo było to dla nich bardzo elitarne wyróżnienie. Nie zapominajmy, że zostali oni odznaczeni w wyniku poniesienia ran na misji, na którą zgłosili się z pobudek czysto ideologicznych. Z drugiej jednak strony, jeśli przyjrzymy się różnicom, to można się trochę zdziwić, o co to całe zamieszanie wśród członków Legionu Kondor, ale po kolei. W związku z tymi protestami Oberkommando des Heeres zwróciło się do berlińskiego artysty, którym był Ernst Peckhaus, aby opracował on nowy wzór odznaki. Ważnym było, by nawiązywała ona do poprzedniczek, odznaki za rany z czasów Wielkiej Wojny i tej dla członków Legionu Kondor.
Wzór ten wszedł oznaczony już jako Verwundetenabzeichen M2. Zmiany może nie były aż tak drastyczne, ale się pojawiły i spostrzegawcze oko dosyć szybko je wyłapie. Zwiększono trochę jej rozmiar. Tło przypominało strukturę lnianej tkaniny. Miecze miały szersze ostrza, hełm zmieniono na wzór 35, a wieniec miał większe liście laurowe. Podobnie jak większa była kokarda na dole odznaki. Weszła ona do produkcji na przełomie marca i kwietnia 1940 roku. Tej odznaki nie można jednak mylić z tymi nadawanymi dla Legionu Kondor, określanymi czasami jako odznaka wzoru hiszpańskiego lub Verwundetenabzeichen 1939 M1. Z czego jednak wykonywano odznaczenie? Jeśli chodzi o technikę wykonywania, możemy ją podzielić na w sumie dwa typy. Tłoczone lub bite, tak zwane pełne. Najczęściej stosowano takie surowce jak blacha mosiężna lub stalowa w przypadku odznak tłoczonych oraz bunt metal lub cynk w przypadku odznak bitych. Używano również innych materiałów, takich jak brąz, mosiądz czy srebro niklowe. Odznaki czarne lakierowano. Klasy srebrną i złotą odznaki poddawano potem procesowi platerowania, czyli nakładania na wyroby cienkich powłok z innych metali. W tym przypadku oczywiście były to cienkie warstwy srebra i złota. W 1942 pojawiły się ograniczenia w zasobach metali i zaczęto na szeroką skalę stosować szarawą powłokę cynkową. Sytuacja ta ponownie powtórzyła się pod koniec roku 1944. Zaczęto wtedy wykonywać odznaki z tak zwanego Kriegsmetalu, który miał niebiesko-szarawy odcień. Przedrostek Kriegs oczywiście miał odzwierciedlać w tym przypadku sytuację ekonomiczną, która miała wpływ na coraz gorszą jakość wyrobów. Odznaka czarna była wytwarzana głównie z blachy mosiężnej, później stalowej, ale w obu przypadkach malowana na czarny mat lub półmat. Ze względu na proces wytłaczania rzadko stemplowano kodem producenta. Jeśli rzecz ma się odznaki srebrnej, to była wykonywana początkowo z mosiądzu, a od wspomnianego 42 z bielonego cynku. Najczęściej posiadała zapięcie w postaci igły lub grubej szpilki. Na rewersie również producent nanosił swój symbol, a zdarzało się nawet, iż znajdowała się tam informacja o ilości srebra. Oczywiście, jeżeli było ono obecne, bo nie zawsze srebro dodawano. Jeżeli chodzi o odznakę złotą, to była wykonana z mosiądzu pozłacanego lub platerowanego. Co do wymiarów, wytyczne w przepisach stanowiły o rozmiarze 43 na 36 mm, jednak jak to bywa w procesie produkcji, ilu producentów, tyle rozmiarów, więc odznaczenia między sobą pod kątem właśnie wymiarów mogą się troszeczkę różnić. Odznaka za rany mogła być przekazana odznaczonemu albo w kopercie, albo w pudełku. Koperty, podobnie jak same odznaki, mogły się różnić wymiarami, jednak najczęściej spotykane były te o wymiarach 104 na 59 mm.
W zachowanych egzemplarzach możemy wyróżnić kolory takie jak jasno, ciemno-ceglaste, jasno czy ciemno-niebieskie, jasno lub ciemno-piaskowe, takie bardziej beżowe i jasno-oliwkowe. Na rewersie koperty umieszczono nazwę odznaki, a z drugiej strony nazwę wytwórcy lub symbol LDO. Napisy drukowane były na czarno w gotyku lub po prostu literami łacińskimi. Producenci, którzy wytwarzali odznaki na zamówienie armii, sygnowali swoje produkty literowo, cyfrowo lub łączyli sygnatury literowe z cyfrowymi. Umieszczano je na odznace, pudełku lub kopercie. Jeżeli chodzi o odznakę złotą i srebrną, to umieszczane one były w pudełkach o rozmiarach 65 na 60 na 19 mm w kolorze czarnym, bordowym lub granatowym. Sygnaturę z kolei umieszczano wewnątrz pudełka. Jeżeli rzecz ma się o odznaki czarnej, była najczęściej pakowana w kopercie o wymiarach 123 na 59 mm w kolorze brązowym. Na kopercie z przodu znajdował się nadruk gotycki w kolorze czarnym określający klasę odznaczenia. Z tyłu z kolei umieszczano sygnaturę producenta, cyfry rzymskie lub arabskie. Jeżeli chodzi o dokumenty, to sam fakt nadania takiej odznaki był odnotowywany w książeczce wojskowej, Soldbuchu oraz w Wehrpasie. Dodatkowo oprócz samej odznaki wręczano także dyplom nadania. Jeżeli chodzi o ten dyplom, to były to już gotowe druki, które występowały w obecnych formatach coś jak A5 albo A4. Widniał na nich nadruk liter gotyckich, łacińskich albo opcja fontów mieszanych. Dane osobowe, jednostka czy data przyznania były wypisywane na maszynie do pisania, raczej rzadziej ręcznie. Jeżeli chodzi o dyplomy nadania odznaczenia dla ochotników z innych krajów walczących w szeregach Wehrmachtu i Waffen-SS, to tutaj ciekawostka, były drukowane w językach ojczystych. I takie właśnie dyplomy nadania są prawdziwymi rarytasami w świecie kolekcjonerów. Osiągają niebotyczne ceny. Odznaka w nowym wzorze, o której będzie teraz mowa, jest jednocześnie najrzadszą odznaką z czasów III Rzeszy. Chodzi tu o Verwundetenabzeichen za 20 lipca 1944. Jest to odznaka, która została nadana tylko garstce oficerów. Ustanowiono ją na pamiątkę nieudanego zamachu na Adolfa Hitlera, który miał miejsce 20 lipca 1944 roku w Wilczym Szańcu. Tego też dnia jeden ze spiskowców, pułkownik hrabia Klaus Schenk von Stauffenberg, podczas narady podłożył bombę, która miała pozbawić głównie życia kanclerza Rzeszy. Bomba wybuchła o 12:42. Jedna osoba zginęła od razu, a trzy wkrótce zmarły w wyniku poniesionych obrażeń. Sam Hitler pozostał tylko lekko ranny.
Odznaka była bardzo podobna do standardowych odznak za rany. Jeżeli chodzi o to, do czego najbardziej była podobna, to była to wersja Verwundetenabzeichen wzoru drugiego. Różnica polegała na tym, że hełm ze swastyką i skrzyżowane pod hełmem miecze były maksymalnie przesunięte do góry. Pod hełmem z kolei umieszczono napis 20 lipca 1944 roku i faksymile podpisu Adolfa Hitlera. Odznaka została wykonana przez firmę Junker z Berlina z litego srebra i tak jak pozostałe odznaki za rany dzieliła się na trzy klasy: czarną, srebrną i złotą. Natomiast ceremonia rozdania odznaczeń odbyła się 19 września 1944 roku. Odznaki złote nadano czterem najciężej rannym. Nie wiadomo jednak, jaką odznakę przyznał sobie Adolf Hitler. Najprawdopodobniej odznaczył się klasą czarną. Im dłuższa wojna, tym większe problemy z materiałami. Mundury były coraz gorszej jakości, elementy skórzane zastępowano parcianymi itd., itd. Problemy te odbijały się na bardzo wielu płaszczyznach życia. I nie minęło to także firm, które wykonywały odznaczenia. Pod koniec roku 1944 wspomniana wcześniej w skrócie LDO organizacja, czyli Leistungsgemeinschaft der Deutscher Ordensteller, zaproponowała armii nowy wzór odznaki Verwundetenabzeichen, polowej, nadrukowanej na materiale. Oberkommando des Heeres przekazało sprawę dalej do Oberkommando der Wehrmacht, aby uzyskać opinię na temat prototypu nowej odznaki. Szef Oberkommando der Wehrmacht Keitel, który zobaczył jej projekt i prototyp, odpowiedział następująco.
A co to za gówno?
No dobra, tak zareagował nieoficjalnie. Oficjalnie zareagował w następujący sposób. Po zapoznaniu się z pismem oraz dołączoną próbną serią odznaki za rany, wersja polowa, stanowczo odmawiam zgody na wprowadzenie jej do produkcji. Odznaka za rany jest nadawana tym osobom, które w walce z wrogiem doznały cierpienia i bólu. Odznaka ta od wprowadzenia jej w 1918 roku jest otoczona wyjątkowym prestiżem społecznym armii i narodu. I tak jak do tej pory, odznaka za rany musi być produkowana z metalu, a nie jak się proponuje w wersji polowej, jako tandetny nadruk na materiale. W przyszłości podobne zapytania będą traktowane jako surowe naruszenie dyscypliny służbowej, a wobec osób kierujących takie zapytania zostaną podjęte ostre kroki dyscyplinarne. Jednocześnie polecam próbną serię odznak za rany zarchiwizować w Oberkommando des Heeres. No, także sprawa potoczyła się szybko. Wariant polowy odznaki nie wszedł do produkcji. Pod kątem kolekcjonerskim należy być bardzo sceptycznym co do istniejących egzemplarzy. Naprawdę bardzo mało prawdopodobne jest, żeby były to te egzemplarze z próbnej serii, które wykonano do przedstawienia projektu.
Z prawdopodobieństwem graniczącym z pewnością w 11 na 10 przypadków, na 107%, są to falsyfikaty, które wyprodukowano po zakończeniu wojny z przeznaczeniem czysto na rynek kolekcjonerski. Ale tyle o tej próbnej serii, bo wkrótce nadszedł koniec wojny, który wcale nie oznaczał końca żołnierzy weteranów walk. Wielu z nich przecież służyło potem w nowych siłach zbrojnych zarówno NRD, jak i RFN. Co z ich odznaczeniami? Oczywiście w powojennej pożodze, gdzie nastąpiła denazyfikacja, noszenie tych oryginalnych odznaczeń ze swastykami było surowo zabronione. Jeszcze pod koniec wojny żołnierze, którzy przebywali w obozach jenieckich, byli zmuszani do chowania albo oddawania swoich odznaczeń. Ewentualnie sami ścierali czy tam piłowali swastyki z odznaczeń, żeby móc je nadal godnie nosić. Prawnie uregulowano to dopiero 12 lat po wojnie. 26 lipca 1957 roku w Republice Federalnej Niemiec prezydent Theodor Heuss podpisał ustawę o tytułach, orderach i odznakach honorowych. Wtedy też dopuszczono odznakę za rany do oficjalnego noszenia. Oczywiście wzór ten musiał zostać poddany denazyfikacji i usunięciu swastyki, przyjmując potem nazwę Verwundetenabzeichen M57. I zgodnie z przepisami żołnierze, którzy służyli w Bundeswehrze, a byli odznaczeni tą odznaką, mogli nosić odznakę w pełnej formie na mundurze galowym i wieczorowym. W przypadku munduru służbowego na co dzień można było przypiąć baretkę z miniaturką odznaki na czarnym podkładzie. Podsumowując dane przedstawiane w literaturze na podstawie materiałów archiwalnych znajdujących się w niemieckich wojskowych zasobach archiwalnych, ustalono, że w latach 1939-1945 zostało nadanych dla żołnierzy i oficerów Heer, Luftwaffe, Waffen-SS, Kriegsmarine i jednostek policji 2,5 miliona odznak czarnych, milion odznak srebrnych i 500 tysięcy odznak złotych. I jeśli rzecz ma się naszego odcinka, to właściwie możemy go zakończyć. Nim jednak się pożegnamy, parę słów wyjaśnień. Zauważyliście Państwo, że jest nas na YouTube dużo mniej. To prawda. Wynika to z ogromnej ilości czynników, które się na siebie nakładają. Publikacja filmu Poszli do diabła, historia pewnej zbrodni, przygotowywanie rozliczeń projektu, wydruki i kolportaż podziękowań, bieżące sprawy administracyjne i 100 tysięcy innych rzeczy. Wybaczcie nam. My naprawdę potrzebujemy jeszcze trochę czasu, żeby wrócić do normalnego trybu publikacji. Odcinek o szarpnelach, o który często pytacie, ten odcinek z irytującym, jest już nagrany i właściwie zmontowany prawie w całości, tylko tutaj też potrzeba trochę cierpliwości. Bardzo Wam dziękujemy za wyrozumiałość i za to, że jesteście z nami, mimo że nie jesteśmy teraz w najlepszej kondycji.
Pozostaje nam bardzo serdecznie Was pozdrowić i zaprosić do oglądania kolejnego odcinka serii Soldaten des Heeres.